Cześć, siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj zagramy sobie w Farminga dwadzieścia dwa a <laughs> na serii pierwszej. Nie wiem, czemu powiedziałem A, ale śmiesznie. <laughs> Można tak to rzec. No i co, dzisiaj, jak widać, pieniądze mi ubywają, ponieważ wynająłem sobie pracownika, który talerzuje mi pole po rzepaku, jak to można zauważyć, ale dobra, dzisiaj nie będziemy się zajmować tym pracownikiem, jak on sobie tam w tle coś porabia. A my dzisiaj będziemy bredalką sobie rozrzucać wapno, tak bredalkę sobie wypożyczyłem, można tak to powiedzieć. Bo swojej jeszcze nie mam, no, ale swoją kupię już za niedługo, coś tak myślę. No i co? Wapienko przed, y, moim, przed moim polem, na którym będzie siany rzepak. Także musimy sobie tutaj rozrzucić wapno ładnie, elegancko. Dobra, tutaj sobie pojedziemy. osiemnaście na godzinę. Widzę, że wapna trochę ubywa, ale mam nadzieję, że nie ubędzie go za dużo. No to w sumie i tak, i tak jest małe pole, a biorę nie wiem ile tu metrów. Dosyć dużo. No i <laughs> w dzisiejszym odcinku będziemy jeździć tylko Zetorem. Dobra. Wykręcimy sobie na, na drodze. Nie, nie widzę w tym żadnego problemu. Była pusta. Tylko musieliśmy przepuścić tamten samochód. No i co? Dzisiaj jest poniedziałek, szesnastego maja. I od razu mogę was zaprosić ludzi do subskrypcji mojego kanału i zostawienia dzwoneczka przy okazji. Dobra, to sobie później poprzecznik zrobię. Dlaczego? Bo w piątek będziemy robić live'a. Tak, w piątek będzie live, od razu mówię. Także subskrybujcie <laughs> z dzwoneczkiem i czekajcie na tego live'a. On będzie, mam nadzieję, że dosyć fajowy. Dobra, tutaj sobie objedziemy. Dobra, sprawy farmingowe tutaj na tej serii. Yy, co mi zostało ogólnie tu do zrobienia? Zasianie rzepaku. Rożysko po rzepaku już tam talerzuje mi ziomek. No i w następnym odcinku będziemy pewnie siać ten rzepak już. Także będę musiał spiąć dupę, tak to mogę powiedzieć. I tutaj już zacząć też uprawiać pod ten rzepak, bo nie będziemy tak w te talerzowane siać. Jeszcze moim gruberem sobie przelecimy po tym polu. Raczej na pewno nie w tym odcinku.
Tylko w następnym, jak będziemy już siać. W dzisiejszym odcinku co? <laughs> To na tyle, bo rozsieliśmy wapno. Nie no, śmieję się. Dzisiaj jeszcze będzie w, na odcinku gruberowanie, ale nie tego pola, tylko pola po sorgu. Tak, pola po sorgu, ponieważ tam będę siał pszenicę. A pszenica po przewinięciu czasu już będzie gotowa do siewu. Także abyśmy się wyrobili. Dzisiaj nie wyrobiłem. Dobra, mniejsza, wjedziemy sobie drugim wjazdem na gospodarstwo. No i tak będziemy sobie gruberować to oto pole tutaj, koło uli, no i po drugiej stronie. Także myślę, że będzie dosyć ciekawy odcinek. Dobra, sobie tutaj objedziemy. Tyle, nie wiem jak to tam słychać wszystko. Mam nadzieję, że farming jak... A, dobra, zapomniałem, że tu nie ma manualnego podczepiania. Tylko mam to na serii z Młodego Rolnika i serii z, z live'a, na, na, na której mi się bardzo chętnie chce grać. Nie powiem, że nie. Dobra. Mniejsza o to. Wejdziemy tutaj, sobie zmienimy na M, żeby Zetor mi trzymał obroty. To sobie na pięć L biegów pojedziemy? Nie, na H trzy na zakresie M. Dobra. Łop. Jakiś <laughs> samochodzik jedzie. Dobra. Będziemy ogólnie gruberować raz przy raz i widzę, że będziemy jeszcze musieli tutaj pozbierać kamienie. No jak ładnie się składa, że w tle będziemy widzieć Maseja, który talerzuje no moje największe pole. I które będzie te pole czekało aż do wiosny, żebym zasiał w nie, jak to się nazywa, sorgo. Bo tak w tym sezonie będę tam sorgo siał. No niestety. Będę musiał ogólnie już zacząć oszczędzać pieniądze na jakieś Kolejne pole i kolejne nabytki. Bo cały czas w sumie robię tymi samymi ciągnikami, a do przodu trzeba zawsze jako tako iść. Dobra, zrobię sobie tu screena i z tej sceny zrobię sobie miniatureczkę. No i ogólnie zmieniłem bitrate na nagrywaniu, żeby nie było jak ostatnio, że tak słabo posz-, że tak odcinek słabo wyszedł. No po prostu słaba jakość była. Tutaj, żeby była jako taka dobra. Yy, nie wiem, słuchawki mi się coś popsuły, bo nie słyszę za bardzo Zetora, ale to tam mniejsza o to. No i dzisiaj będę wrzucał ten odcinek, bo w poniedziałki, w środy i piątki są odcinki. W niedzielę powinny być live, powinien też być live, no ale w piątek, ponieważ już nie mogę, który się odbędzie w piątek, bo już nie mogę się doczekać, żeby sobie pograć na osadzie, na tej pięknej mapy, na której zbudowałem piękne gospodarstwo, klimatyczne jak dla mnie, a klimatem takiego nowoczesniejszego gospodarstwa, na którym się teraz znajdujemy, te wygrywa, ale to dlatego, bo tutaj gramy tylko na oryginalnych maszynach, bez żadnych modyfikacji. Mam nadzieję, że jako tako to wyjdzie i pewnie ta seria będzie się ciągła do końca farminga. Pewnie innych serii już wyjdzie z dziesięć sezonów, a ta będzie szła i szła. Dobra. Ogólnie mogłem wziąć Maseja sobie pod tego Grubera, a Zetorek by tam w tle sobie talerzował. No ale po co? Może w następnym odcinku się coś ogarnie takiego, że Masej będzie przed nami gruberował, a ja będę siał. Kto wie, kto wie. Tu jest... Tu może być tysiąc ko-, <laughs> czy nie, no tysiąc, paręnaście rozwiązań na odcinek. No i w końcu w tym odcinku używam w końcu pracownika, bo jednak samemu to wszystko obrabiać to jest trochę ciężko. A zwłaszcza, że jeszcze mam jedną serię, na której na pewno pracownika nie będę mieć odpalonego, czyli życie młodego rolnika. Tam są zbyt małe pola, żeby pracownika sobie zatrudniać i zbyt mało ich jest. Chociaż ostatnio tam wziąłem jedną małą dzierżawkę, na której pewnie będziemy, taki spoiler środowego odcinka, kosić pszenicę. Czemu by nie?
Może i tak być. Dobra. Lecimy sobie na oryginalnych maszynkach. No. Ogólnie lubię to pole, <laughs> bo dosyć fajnie mi wyszło. Znaczy no wyszło, <laughs> wyszło po prostu, jak je zrobiłem, zaorałem. Nie takie kancia, nie kwadrat, ani prostokąt, to jest takie tu klin wyjdzie, tu klin wyjdzie, ale wszyscy są zadowoleni. Dobra. Minuta odcinka dziesiąta, także odcinek pewnie te piętnaście do dwudziestu minut będzie mieć, bo może i teraz idzie tak bardzo fajnie, szybko, a później może być trochę zabawy. Dobra, musiałem wyłączyć mikrofon, bo miałem wbite do pokoju. Mniejsza o to, nic się nie stało. Mogliście trochę ogłuchnąć, bo jak wyłączam mikrofon, to jest dosyć niemiłe uczucie. Znaczy no, dosyć niemiły taki charch. Ale mniejsza o to. My sobie tutaj uprawiamy. Czemu by nie? Dobra, sobie weźmiemy sobie tego mijaczka, co tu zrobiłem. No i te sorgo też by wypadało koło płotu przejechać moim gubełem, który bardzo ładnie możecie zobaczyć, że kryje te sorgo, nie wiem jak to nazwać, no to rżysko po sorgu. By tak nie opuściłem ramiona, poszły w pi i dalej nie dokończę. No i nie wiem, ogólnie to chyba jest ostatni sezon tego Grubera. Bo nie powiem, dwa i pół metra, może mi to idzie jako tako szybko to gruberować, ale bym musiał już jakieś trzy metry do mojego zetorka założyć. Nawet widzicie, taka rama nie jest za zbyt. A jakbym kupił jakiegoś kuna albo coś takiego, chociaż nie wiem jak jest tam oryginalne w sklepie, a chciałbym na wszystkich pograć na tej serii maszynach, o ile mogę, bo wiadomo, musi ciągnik mi na to pozwolić, bo zanim kupię jakiś większy ciągnik, to trochę czasu zajmie.
Dobra, jak mówiłem, tutaj klin wyjdzie, ale tym klinem się nie przejmuję. Zetor to nie jest sześćdziesiątka, on do tyłu pędzi dwadzieścia na godzinę nawet. Także mi się to podoba. Dobra, wezmę sobie łyka picia. I jestem ciekawy, o której ten odcinek wyjdzie, pewnie wieczorem. Bo zaraz będę mieć... Zaraz zjem sobie obiad. Oraz pójdę tam u siebie ogarnąć cielaki. A bardziej buchtę od małych cielaków. Ale to mniejsza. Mniejsza o większość. Ważne, że odcinek będzie. I to się liczy najbardziej. Dobra, tu też mamy mijaczka. Co widzę, tu jest mijaczek. Tutaj musimy z głową sobie pojeździć koło tej, tej brzuski. No ale robimy podwójny poprzeczniak. O, tam też jest mijaczek. No proszę, panie Adrianie, co pan tutaj mi zrobił? Yy, tak, yy, raz działa rewers, raz nie. Co widzę. Albo ja już podwójnie klikam tą moją biedną spację. Dobra. I to mi się podoba w Zetorze. On przejedzie przez ka-, przez każde krzaki. Nieważne, jakie one by były. Zawsze przejadą. I tu Masejek jedzie. Kurczę, będę musiał ogólnie... Wiem, że już ta seria nie będzie taka oryginalna, jak jest cały czas, ale to oświetlenie z osady sobie przenieść tutaj jakoś na tą mapę, bo tam naprawdę jest fajny klimat i to oświetlenie pewnie by mi tutaj pasowało. Dobra, czemu ja już o rewers kliknąłem? Dobra, teraz jeszcze nie, teraz. I dobra, jedziemy po tego mijaczka tutaj i możecie się pytać w komentarzach, czemu mam tutaj znak w ogóle zapytania, ale to jest o to chodzi. Kiedyś po, yy, po aktualizacjach mi się to, mi to wyskoczyło. A miałem już to odhaczone. Nie wiem, jak to zrobić, żeby to się cofnęło, żeby już tego znaczka nie było. No ale mniejsza o to. O, Masejek sobie ogólnie radzi z tą trzymetrową talerzówką.
Czekajcie, bo już... Nie, dobra, bo już myślałem, że on jedzie po, <laughs> po talerzowanym, że podwójnie mi talerzuje. Ale jednak nie. Jednak chłopie ogarnięty i wie, co robić. Dobra, tu sobie poprzeczniak zrobimy. Tu już sobie objadę. Dobra. Dobrze, dobrze. Będzie <laughs> robota zrobiona luks. Dobra. Tu sobie zawrócimy w tym momencie. Wjedziemy, opuścimy i gruberujemy. Serio będę musiał te kamienie tu pozbierać, bo tu mam jedną kubkę kamieni. Będę ją musiał kiedyś tam jakiemuś gościowi je sprzedać, żeby, nie wiem, wapno mieć za to. Zawsze jakiś zarobek będzie. Chociaż nie wiem, po ile są kamienie. Tak, wiem, jest zapisywanie. dziewiętnaście godzin mamy. A tutaj. Tu gdzieś widziałem kamienie? Nie, nie było kamieni. Wapno, kamienie. Oj, kamienie są po stówie, także <clears throat> na paliwo się zwróci. <laughs> Nie powiem, że nie. Dobra, pszczółek nie ma. Ona bardzo mało miodu w tym sezonie zrobiła, ale to dlatego, bo rzepak, rzepa, rzepaku tutaj nie było. Ale jeszcze mam jeden biznesplan, bo będę stawiał ule przy ogólnie przy tym tutaj polu i tu tam na końcu tego pola. Myślę, że powin-, powinno trochę miodku być. O, pszczółki się rozleciały ze swojego tego ula. Tak to można powiedzieć. Dobra, tu sobie objedziemy. To i tak jest. Ta droga jest moja, tamta droga jest moja. Wszystko tutaj jest moje. Te trzy pola do krzyżówek. Tak, żebym mógł sobie je zaorać. No ale po co sobie niszczyć mapę, orając drogi. Dobra, ogarniemy tutaj ten poprzeczniak. Tu od tego sobie odjedziemy. No i co? Teraz od płotu sobie troszeczkę pojeździmy. A A to tak to wygląda, bo tu oborę za ten zategowałem, a zapomniałem, że zapomniałem o tej chlewni. Także to takie buty. No i co, trzy odcinki tygodniowe, jeden live. Chociaż nie wiem, jak w tym tygodniu, czy też nie będzie trzech live'ów pod rząd. Chociaż nie wiem, czy w niedzielę będę mieć czas. Pewnie, pewnie coś się znajdzie. Nie powiem, że nie. Dobra, tu sobie, tu sobie oblecimy. Tu już mamy ogarnięte mniej więcej. Nawet takie pola sobie ogarniam. Takie pipitup, pipitupki pól, można tak to powiedzieć. Ale, ale co ja chciałem tu powiedzieć? A tutaj ogólnie będę stawiał wiatę na snopki, tylko że nie wiem, czy jest jakaś ciekawa wiata oryginalna. Tu by sobie zrobił taką wiatę na snopki. Fajnie by to wyglądało. Dobra. Jeszcze cofniemy? Nie, już nie cofniemy. Wiatr dęba staje. No i proszę bardzo, mamy pole zgruberowane. Ładnie, elegancko zrobione. Tylko nic, rozsiewać nawóz i siać pszenicę. No a pszenicę będziemy siać w wrześniu, a jest sierpień. Także jeszcze jeden odcinek nas dzieli do siewu pszenicy. A ja się z wami żegnam. Do następnego. Cześć. Na razie.